W tym momencie ćwiczenia czy programy ćwiczeniowe takie jak joga, pilates są bardzo pomocne, bo one aktywizują naszą ruchomość, naszą ruchliwość w każdym kierunku, wielowymiarowo, na ogół przechodząc przez zasany, przechodząc przez pozycję w pilatesie, aktywizujemy wiele grup mięśniowych, wiele grup powięziowych, łańcuchów na wszystkich poziomach. Dzięki temu ten kolagen jest aktywny, on się kurczy, rozkurcza, jego elastyczność jest poddawana, że tak powiem, treningowi, oporowi i e, nasze ciało chce go utrzymać, chce go zatrzymać i chce utrzymać jego sprawność, bo czujemy potrzebę, bo tworzymy potrzebę w naszym organizmie do używania tego kolagenu. Im bardziej jesteśmy zastani, im mniej się ruszamy w wielu kierunkach, tym gorzej to wygląda.